Kochani, w tym roku nie ma u nas takiego zatrzęsienia grzybów jak w zeszłym roku, ale niemal każdego dnia chodzimy na grzybki do pobliskiego lasu, przynosimy takie porcje grzybków i one teraz zostaną oczyszczone, posegregowane co do słoików, co do zupy, co na suszenie. I tak miło spędzę teraz najbliższą godzinę. No i kochani, grzybki mam posegregowane. Tak jak mówiłam, nie jest to taka oszałamiająca ilość jak w zeszłym roku. Te grzybki idą do marynaty, a te pokroję sobie na zupę. Kluczem dobrych przetworów jest marynata. Niezbyt kwaśna, niezbyt octowa, ale właśnie taka z wyważonym takim smakiem, która smakuje każdemu. I tą właśnie tym przepisem na marynatę zaraz się z Wami podzielę. Ale najpierw grzyby trzeba, wstępnie oczyszczone, trzeba umyć i obgotować w wodzie. Natomiast te, które tutaj widzicie, czyli tu są podgrzybki, maślaczki, w zasadzie te dwa rodzaje grzybków, one pójdą do zupy takiej z grzybami. U nas w domu, jak babcia gotowała zupę grzybową, to w zasadzie zawsze gotowała z dobrych grzybów, czyli taką zupę świąteczną, grzybową tylko z prawdziwków i tylko takie grzyby suszyła, prawdziwki. Czarnych łebków czy siniaków nie suszyła w ogóle, to właśnie było na zupę. Maślaków u nas się też nie zbierało, ani się nie wkładało do zalewy. I teraz umyję te grzybki. To, co jeszcze, kochani, będzie potrzebne oprócz grzybków i przypraw oraz zalewy, to odrobina cebulki, którą zalewamy wrzątkiem i pozostawiamy na kilka minut, bo ta cebulka nam zamknie każdy słoiczek, jego zawartość. Mało, ja daję bardzo mało cebuli. Teraz tutaj. Za chwilę się zagotuje woda, w której będę obgotowywać grzybki. I do tej wody dodaję odrobinę soli, oczywiście soli kamiennej, bo to jest jedyna sól, jakiej używamy, przynajmniej my do przetworów. Nie za dużo soli, bo troszkę soli też pójdzie do zalewy. No i w tym czasie, ponieważ grzybki będą się obgotowywały 5-7 minut, tutaj już są umyte, przygotowane do obgotowywania, mogę przygotować słoiki, bo chociaż słoiki nowe, to oczywiście wymagają Wyparzenia, umycia, podobnie jeśli chodzi o nakrętki. I to, co, kochani, ja uwielbiam właśnie w superbutelkach.pl, tam gdzie kupuję wszystkie swoje słoiki, butelki, to to, że można kupić dowolne kolory nakrętek. Oczywiście w sklepach też można to zrobić, takich stacjonarnych, ale tu naprawdę można sobie kolorem różnicować zawartości słoiczków. I na przykład jeżeli robię jakieś przetwory w dwóch wersjach, w wersji takiej normalnej i dla męża na ostro, to na przykład powiedzmy jakąś sałatkę zamykam nakrętką białą albo zieloną, a dla męża czerwoną. I to znaczy, że czerwona jest z chili, jest ostra. I od momentu zagotowania grzybki będą się obgotowywały, no powiedzmy 7 minut, a ja w tym czasie ogarnę te słoiki. Do każdego słoiczka wkładamy przyprawy, te, których zwykle używamy do marynat, czyli troszeczkę gorczycy, nie za dużo, bo to są małe słoiczki. Ja wcześniej robiłam w takich większych, a teraz w tych mniejszych, bo grzybów nie jest niestety aż tak dużo. Dosłownie jedno ziarenko ziela angielskiego. Tutaj do tych większych słoików dałabym więcej. I mały listek laurowy. Mały listek laurowy. Poszukamy mały listek laurowy. O! I w zasadzie w ten sposób przygotowujemy wszystkie słoiczki. Myślę, że aż 6 słoiczków nie będzie. Może przygotuję 5. Może jeszcze ten sezon grzybowy się rozkręci. Nie wiem, jak to jest.
Miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję, prawda? Bo uwielbiamy takie grzybki. Grzyby zaczynają się gotować i po chwili, jak już się będą gotowały, pojawi się na nich, u nas się to mówiło, szumowina, taki ciemna taka piana i trzeba ją zebrać. O, i widzicie, kochani, chodzi właśnie o tą pianę, o tę pianę. I jeżeli mamy większą porcję grzybów, nie na jeden raz, tylko na więcej razy, to można zdjąć szumowinę, obgotować te grzybki do końca Wyjąć je, gdy minie odpowiedni czas i do tej samej wody potem włożyć kolejną porcję i znów te wszystkie czynności powtarzać.
Później chyba przepłukać trzeba, prawda? Czy nie?
Grzyby?
Tak.
Wiesz co, że nie wiem czemu przepłukać.
No bo z tej szumowiny jak wyciągamy, z tej wody, ja płukałem zawsze.
Aha, no widzisz, mogę wypłukać. Ale co, w zimnej wodzie?
W zimnej wodzie, tak.
Mhm. A ja właśnie dlatego zbieram tę szumowinę, bo jej z czasem nie będzie.
No, też zbierałem.
Mhm. No dobrze, to możemy przepłukać. I kochani, szybki telefon do przyjaciela, czyli do teściowej i okazuje się, że w ogóle po obgotowaniu grzybów się nie płucze. <laughs> Ja nie pamiętam, żebym ja kiedyś grzyby płukała, ale dobrze.
Nie wiem skąd mi się to tak jakoś pokazało, że trzeba wypłukać.
No właśnie, jakoś ci się skojarzyło. Mam już przygotowaną zalewę, dlatego że zalewę robię sobie zawsze wcześniej. I kochani, to jest właśnie ta zalewa, którą od zeszłego roku czy od 2 lat stosujemy i która jest idealną zalewą. I tutaj mamy tak. Na półtorej szklanki wody, na każde półtorej szklanki wody dajemy półtorej szklanki octu, jeżeli mówimy o occie kupnym, a jeżeli mówimy o occie jabłkowym na przykład, czy takim domowym z mniszka, to w zależności oczywiście od jego mocy, ale powiedzmy, że ten ocet tak ma około 4%, to daję wtedy 2 szklanki octu. Na to idzie szklanka cukru i to, co powoduje, że ta zalewa jest tak wyjątkowa też w smaku, porządna łyżka miodu i pół łyżeczki soli.
Czyli i cukier, i miód?
Tak, właśnie tak. Dlatego ta zalewa jest taka pyszna. I oczywiście podczas gotowania tej zalewy właściwości miodu odchodzą daleko, tak? Ale nie chodzi o właściwości miodu, tylko chodzi o ten cudowny smak.
To smak.
Więc jeszcze sobie odcedzę, albo będę może tak sobie wybierać kawałki cebulki. Może je odcedzę na małym sitku. To, co jest ważne, to że po obgotowaniu na sitku grzybki warto tak jest właśnie przemieszać, żeby pozbyć się nadmiaru wody i wypełniamy słoiczki grzybkami. No, może te są trochę nawet i duże, jeśli chodzi o słoik, ale wiecie, jak Nie ma takich grzybów, jakby się chciało, to się bierze takie, jakie są. I musimy zostawić miejsce na cebulkę. I ja daję dosłownie troszkę, nie za dużo, na sam wierzch słoika cebulkę. Tyle wystarczy. I teraz zalewam zalewą, a potem jeszcze czeka nas pasteryzacja. I próbowałam wiele, wiele różnego rodzaju zalew i uważam, że ta jest najlepsza, najfantastyczniejsza. Zamykamy gorące i zaraz będzie pasteryzacja. I u nas, kochani, w domu rodzinnym zawsze się jeździło na grzyby. Ja pochodzę z Konina, może ktoś zna te okolice, i jako dziecko z dziadkami, z rodzicami, z rodziną, bo u nas każdy lubił i kochał grzybobranie, jeździliśmy do takich lasów jak w Kowalewku. Podobno nie ma już tych miejsc, do których my jeździliśmy, że tam powstały jakieś budynki. Na Białobłoty, tam były zawsze prawdziwki, czy Ciświca, chociaż ja pamiętam Kowalewek i Białobłoty. A potem, kiedy wyprowadziłam się do Wrocławia na studia i już w zasadzie nie wróciłam do Konina, to przez całe lata nie jeździłam na grzyby, bo nie miałam z kim, aż my razem pojechaliśmy, gdy się poznaliśmy na grzyby. Pamiętasz?
Oczywiście.
I byliśmy bardzo zdziwieni, że nie można w lesie jeździć samochodem. Po 30 ponad latach wjechaliśmy samochodem do lasu i okazało się, że nie można tego robić. Przyszedł zaraz jakiś leśnik i chciał nas ukarać mandatem. A ty, kochanie, ty cały czas jeździłeś na grzyby, prawda?
Zawsze. Zawsze jeździliśmy na grzyby.
I jeździliście zawsze do Lututowa.
I zawsze w to samo miejsce, tak.
Zawsze w to samo miejsce, zawsze do Lututowa. Więc, kochani, teraz napełnię te wszystkie grzybki zalewą. Zalewy można sobie zrobić troszkę na zapas. Po wystygnięciu, wezmę ręcznik. Po wystygnięciu zalewy można ją przez dzień, dwa trzymać w lodówce. Zwłaszcza jak jest właśnie taka sytuacja, że nie ma dużo grzybów, trzeba robić je na raty, to szkoda byłoby codziennie robić zalewę. Więc podzielcie się w komentarzu, czy też robicie taką samą zalewę, a może jeszcze jakąś inną, której my spróbujemy. Miejmy nadzieję, że jeszcze w tym roku, że będą grzybki jeszcze.
Bo uwielbiamy grzybki marynowane.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on stay, Join my way, ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.